Witam wszystkich oglądających. Jesteśmy ponownie w lesie. Takie przecinki, polanki. Oczywiście jesteśmy na znajomego lesie, od którego mamy pozwolenie. Już mamy papiery, wszystko. Także będziemy tutaj chodzić. Będzie coś konkretnego, to nagram. Nie, no to następny lasek. Zobaczymy, jak to pójdzie dzisiaj. Kleszczy ponoć dużo. Pierwszy dołek i jakaś blaszka. Lecimy dalej. No i słuchajcie, jest dołek, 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 a z dołka wyszło, zobaczcie co wyszło. Takie wkręty, jak na kolei, w podkłady chyba, czy coś takiego. Nie wiem. Coś takiego kiedyś widziałem, w takie drewniane podkłady kiedyś wkręcone. Dawno, dawno temu. No teraz to są jakieś betonowe, jakieś inne, zupełnie co innego. I z dołeczka to wyszło. Dobra, do następnego. Jest dołek, dołek, dołek. I zaraz z dołka zobaczymy, co wyszło. O, tutaj coś jest, coś jest. Jest moneta chyba, tak. Zaraz zobaczymy jaka.
Jest to Księstwo Warszawskie, ale, ale stan jest kiepski. No. Widać drabinkę. O, Księstwo Warszawskie trzy grosze. No niestety, ale druga strona jest fatalna. Prawie że płaska. No ale jest. Pierwsza monetka. Pewno tysiąc osiemset dwanaście albo dziesięć w tych, w tych latach bito. Do następnego dołka. No i słuchajcie, jest dołek. Jesteśmy w sumie na takiej łączce. O. Teraz po tej łączce chodzimy. No i jest Mauser. Widać napisy. Tylko nie wiem, czy polski, czy niemiecki. Chyba trzydziesty czwarty rok. Dobra. Do następnego. Następna łuska zbita od Mosina. Czyli będzie pierwsza wojna chyba światowa. Do następnego. Jest dołek, a z dołka wyszło to, co widzicie. Jakaś mosiężna obejma od czegoś. Koło mosiężne. Dobra, następnego. No i widzicie dołek i z dołka wyszła łuska. Chyba pepesza, nie wiem. Dobra, do następnego.
Dobra, jest złotóweczka. Złotóweczka z dołeczka. Już patrzymy. No, dobra. Nie będziemy się tu bawić nią. Tylko raz, raz. Rocznik zobaczymy. siedemdziesiąty ósmy pozdrawiamy i lecimy dalej. No i słuchajcie, jest kawałek czegoś mosiężnego. Nie wiem, co to jest. Coś jest od jakiejś klamry czy czegoś. Zobaczcie, jaki wielki dół wyrąbałem. I co z dołu wyszło? dziesięć peników adolfowych. No i jest kawałek łyżki. I tym sposobem na dzisiaj kończymy. Do następnego spotkania.